Coś poważnego. Chyba. No, fajny okoń. No to witamy się dzisiaj z okoniem. Dzień dobry, z tej strony Marcin. Witam Was na kanale Czapelfishing. Dziś, dzisiaj po raz kolejny podmiejski odcinek i zabawa na lekki spinning z okoniami może być. Cel okoń, może kleń. Taki fajny sportowy okonik. Pierwsza rybka. Śliczna, nie za wielka. Wraca do wody, a my łowimy, łowimy dalej. No. Ale ciekawe, czy to nie szczupak. Tak, malutki szczupaczek.
I kolejny okonik. Nie, niewielkie, ale punktujemy. Punkty są. Ale dzisiaj jest zimno. Przez ten marznący deszcz. Ręce marzną, a łowić się chce. Nie mogę trafić normalnej pogody. Ale póki nie zmokniemy całkowicie, nie zmarzniemy. Jest. O, był, był. Jest, jest, jest. O, poszedł. Wiedziałem, że pójdzie, bo zaciąłem tak niepewnie. Trochę z opóźnieniem. Ech, trzeba będzie gumkę zmienić. Dziwnie to brzmi, ale trzeba będzie zmienić gumkę. Jakieś okoniki dziubią. No, trzeba gumkę zmienić. Zostawiamy ten sam kolorek. Jest, o jest. No teraz załóż tymi zmarzniętymi rękami. Może się uda. O, niedokładnie. Uwielbiam taką pogodę. No za płytko, no kurde. Och, udało się. Udało się.
No ta pogoda to mnie naprawdę już irytuje. Znaczy jeszcze do deszczu się przyzwyczaiłem. Gorzej to te badyle jakieś te płynące po rzece bardzo przeszkadza w łowieniu. No niestety nie mam takiej możliwości, żeby pojechać na trocie <laughs> daleko od, od mojego miejsca zamieszkania, żeby na rzeki pomorskie pojechać. Z pstrągami też tutaj gdzieś są rzeczki, gdzieś nie, może niedaleko. W okręgu stu kilometrów można coś znaleźć, ale pstrągi to nie moja bajka. Dlatego przemieszczam się tutaj w centrum miasta w poszukiwaniu okoni, kleni. Ale tu dzisiaj to naprawdę ekstremalna pogoda, deszczowa i jeszcze do tego płynące ziele. Dobra, idziemy powoli. Kolejny most. Jakoś nie liczę na jakieś wielkie ryby, ale dopóki nie zmarznę mocno, to popróbuję. Co, będę w domu siedział? Nie, Czapel tak nie robi. Czapel, gdy ma wolne, <laughs> rusza na ryby. Pogoda mi nie straszna. Gorzej, że tu nie mogę się dobrać do tych ryb. No ale przejdziemy jeszcze kawałek. No zobaczymy, co będzie się działo. Bardzo płytko. Ale tu znajomy jakiś miał klenie na spinning. Próbujemy i my przechytrzyć jakiegoś klenika. Na razie to nie wiem, gdzie nawet stanąć. Tutaj ludzie karmią kaczki chlebem. To na pewno ryba jakaś, ale płynie te badyle. Jakaś ryba się gromadzi. Dobra. Żebym kaczki nie złowił. Popróbujemy, porzucamy. Jest klenik. Jest klenik malutki. Ech, kurde. Jest klenik.
O, dawaj. No co ty? Malutki klenik. Nie chcę zapozować. No to próbujemy dalej za klenikami. Może się trafi jakiś słuszny. Kolejny. Kolejny klenik. Nieduże egzemplarze. Wiesz, to jest mały, a silny. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Już ci wypinam. Mały, a silny wariat. Uderzenie typowo dla klenia mocne. No i zaczep. Uwielbiam zaczepy i zerwanie przynęty w taką pogodę. Krąpia? <laughs> Nawet i krąpie biorą, trzeba zejść. Niestety. Typowo zahaczony za mordkę. Żeby nie było, że <laughs> jest krąp.
Na ripsa. No to to. Była kolejna ryba jakaś. No pewnie też krąp. Próbujemy. Coś poważnego. Nie jest to takie jakieś małe. Nie jest to małe. Bo to jest bolek. Mały boluś. Mały boluś. Och. Mały boluś. No i się wypogodziło. I ryby przestały brać. No tak to bywa czasami, że w złą pogodę, w złych warunkach udaje się coś złowić. A gdy już się zrobi korzystna pogoda i fajnie można sobie połowić, przyjemnie, to ryby przestają żerować.
Jest, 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 jest ryba. Ale to szczupak. To szczupak jest. Aj, ten. Żeby nie obciął. Taki szczupaczek. O. Mieliście po nowym roku już nie brać. Takie były ustalenia. Ostatni raz.
Jest ryba. No tak, żywotny. Jest kolejna. To jest bolek pewnie. Tak. To jest boluś. Och, taki fajny boluś. No i super.
No kolega, ciebie coś już brało. O, coś cię poważnego. Dzwony biją, to znak, że trzeba iść do domu. Jak to na rybach dzisiaj? Wielkich ryb nie było, ale skuteczność przynęt naprawdę pozytywna. Zapałem chyba pięć gatunków ryb, czyli nie ma co narzekać. Jeszcze nie kończymy. Zapraszam Was teraz do siebie, do domu i omówimy przynęty, na które łowię i cały zestaw, jak przygotować sobie wędkę na takie miejskie łowienie w poszukiwaniu okoni, kleni i nie tylko. Dlatego widzimy się zaraz w domu. No i witam Was z mojego domu, tak, tak naprawdę z mojego biurka, na którym szykuję zawsze przynęty, zestaw, gdy wybieram się na ryby. Omówimy teraz wszystkie akcesoria, przynęty, które ostatnio używam na zimowe łowienie na miejskiej rzece. Tak jak widzieliście, gdy nie ma co łowić, wybieram się na miejskie łowy i próbuję przechytrzyć spinningiem okonie, klenie, bolenie, nawet trafiają się krąpie. Oczywiście niechciany szczupak w styczniu musi być. Ten zestaw, te przynęty, te akcesoria bardzo mi pomagają, by nie zejść z zerem podczas łowienia. Zaczniemy od przynęt. Oczywiście przynęty Są to tanty, ripsy, pijawki, mamy tutaj glizdy, ale numerem jeden o tej porze roku jest rips cztery i pół centymetra. Jest to przynęta, która o tej porze roku jest najbardziej dla mnie skuteczna, ale oczywiście możemy używać zwykłe tanty, które też, też sprawdzają się, a kolory to każdy, każdy chyba wie, co na swoim łowisku, jaki kolor jest najbardziej skuteczny. Dlatego polecam tej firmy, ale ogólnie tanty, tantopodobne przynęty o tej porze roku, żeby używać. Czeburaszki, czeburaszki, czeburaszki. Oczywiście przynęty uzbrajam na czeburaszkach. Yy, gramatura czeburaszek to jest yy, od jednego do nawet trzech gram, ale nad mojej tej pobliskiej rzeczce, która jest bardzo płytka, to używam przeważnie gramowe, jak również czeburaszki yy, zwykłe, ołowiane. Gdy tutaj mam zestaw czeburaszek o różnej gramaturze, nawet poniżej, poniżej, już zostało niewiele, poniżej grama od Karalucha. Polecam, jeśli ołowiane, chcecie ołowiane czeburaszki, to oczywiście Karaluch, naprawdę super wykonanie, ale również używam, tak jak już mówiłem, wolframowe. Jak już mamy y, przynęty, mamy czeburaszkę, no to potrzebne nam są haki. Haki to J M C, rozmiar dziesięć, osiem, sześć, to zależy od wielkości przynęty. Haki J M C czym się charakteryzują? Oprócz tego, że są ostre, nie wiem, czy dobrze widać, yy, o, ostre, mają też również yy, bardzo yy, duże oczko do zaczepiania czeburaszki. I to jest, są mocne, ostre i duże oczko. Czyli są naprawdę super. Do tego agrafki, to, to tutaj używam firmy Jantex, wsówki lub zwykłe agrafeczki. Firma Jantex, tutaj trzy i pół kilo, ale używam przeważnie dwa i pół kilo o tej porze roku. Mocne, naprawdę mocne i pewne agrafki.
To co? Zostało nam tylko fluokarbon lub żyłka. Ja używam akurat tutaj żyłki powleczone fluokarbonem. Średnica zero osiemnaście. Długość tego przyponu to około metra. Dowiązuję do plecionki. Plecionka dobrej jakości. Oczywiście cienka. Czym cień będziemy używać cieńszą yy, plecionkę, tym uda nam się tym lekkim zestawem dalej zarzucić. I to nam wszystko wystarczy. Wędka, wędka to mówię, może być okoniówka, która ogarnie, ogarnie nam yy, przynęty już o gramaturze od grama, yy, czy to rzeka, czy to woda stojąca, i używać yy, takich przynęt z taką gramaturą. To muszą być wędki delikatne, czułe i tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem nad wodą, może już z większymi rybami. Dzięki, cześć!